Yy, witajcie tu na naszym trzecim odcinku gameplay yy, naszego serwera. Yy, to jak widać jest taki mały, skromny spawn. Ups, lag. Mm, na początku tak może być, bo Fraps się niedługo włączy. Okej. No to tak. Mm, adminem serwa, znaczy head adminem jest Hardkor. Tutaj mamy cennik, ra-, raczej rangi cennik. Super admin piętnaście złotych, admin dziesięć złotych, super V I P siedem złotych i V I P pięć złotych. Bardzo zachęcam do kupowania. Ym, tu jest ym, cały team. Witaj na serwerze Polski Westcraft, jakoś VivaCraft. Ym, Witaj na Polski VivaCraft. Hard, head admin Hardkor M S Daniel, prezydent Wilku X D D D D, prezes Olek dwa dwa dwa, operator Mathef Zuza M S Daniel. No i mój genialny, znaczy technik hardcora to będzie M S Daniel, tak. Em, tu jest mały regulamin. Trzymaj kulturę, nie podpalaj domów, nie spam, budujemy domy poza miastem, budujemy fajne domy. Nie oddalamy, nie dajemy claima w Gidlin w miejsce. No. Wszystko o V I P-ach. Jeszcze nie czytałem, ale przeczytamy. Kurde, znowu lag. Dobra. Witaj, tu możesz się wszystkiego o V I P-ie. Ranga V I P kosztuje pięć złotych, a Super V I P siedem plus G M dziesięć złotych. V I P ma prawo do prawie wszystkiego. Okej. To chyba taki chwyt reklamowy, a tu co to jest? Nie wiem. No to idziemy w świat. Ym, to jest wszystko A F K. To jest dla tych, którzy będą sobie będą sobie stać po prostu i czekać. Creeper. To jest król, król creep, królowa creeperów. Tu jest mieczyk, chyba sklep, czy nie, to jest arena. O fuck. Jak widać, to był pojedynek ze szkieletorem. Arena by hardcore. No, arena by hardcore. I teraz zmierzę się w zwolnionym tempie z dwoma zombiakami. A oto Sebak!
Wszystkich, kurwa. Dla wszystkich zwariowanych wariatek.
Dla wszystkich wspaniałych kobiet, dla których miłość jest uczuciem najwyższym. A? Sprawdź to, sprawdź to, syf. Dla wszystkich kobiet, ta. A jak byłaś serca bić. Nikt nie chce być samotnym, dziś chciałbym cię przytulić, zwariować właśnie z tobą, nie chcę się zamulić. Wiem, wiem, masz innego, więc dlaczego mnie całujesz? Co ty do mnie czujesz? Wrażliwa na mój dotyk, jeszcze ten jeden raz. Jesteś dla mnie jak narkotyk, jeszcze ten jeden dotyk. Uśmiech twój jak serca promyk, znów się uśmiechasz. Słodka siostro, jestem twój, tylko twój, tylko bądź przy mnie, trwaj, proszę cię stój. Chcę być razem z tobą, tylko z tobą twoja kolej. Tylko mnie nie olej, jesteś moim idolem. Jeśli chcesz, to wszystko będzie tak jak planowaliśmy. Mieć ciebie przy sobie w łóżku, dzisiaj znów mi
Winner! Wygrałem z dwoma zombiakami i jednym szkieletorem. I mam piąty level. No to idziemy dalej. Mam tu zombiaka. Mm, idziemy dalej. No to tu jest taki, takie domki, to są raczej, to są, mm, zobaczymy na farm. Bo sam tego miasta nie oglądałem, ale myślę, że jest bardzo fajny. Um, to jest jakieś podziemne coś. Zaraz tam zobaczymy. Koniec? O, hardcore. Ym, to jest admin. E, <laughs> przywitał się. O, właśnie diamenty rozrzuca. Dla widzów <laughs> oczywiście. <laughs> Dobra. Mm, ja sobie to zbiorę, bo będzie mi chyba przydatne. Dobrze, widzę, dziękuję. Widzę, dziękuję. Mm, no i hardcore, chodź za nami. Hardcore, chodź za nami. Właśnie, chodź. I ym, jakby to powiedzieć, że idziemy. No i że my... To jest, już mówiłem, Creeper, to jest Arena B Hardcore, ym, którą zbudował. To jest wielki Creeper, już mówiłem trzeci raz. Ym, to chyba będę zbudować warp sklep, ale to potem. Ym, tak. Ym, tak, nawet walczyłem z zombiakami. To jest Zuza, mm, operatorka. No. I tutaj jest jakieś podziemne miasto. Wow. Co to? Hardcore? A cóż to jest? Hardcore właśnie nie wie. Ale wygląda fajnie.
Serwer będzie rozbudowany, bo to jest bardzo, bardzo nierozwinięte. Ale to będzie bardzo i to bardzo rozwinięte. Balkon widokowy. To jest balkon widokowy. Wejdziemy na górę, zobaczymy te piękne widoki. O, ale mam dużo diamentów. Witaj na balkonie widokowym, by hardcore. Ale fajny. Ym, to właśnie robił hardcore. Bardzo piękny widok. Zaraz weź, weźmiemy, weźmiemy na daleki i zobaczycie, jaki piękny... O! Piękne widoki. Krep, creeper mi wyjebał creepera. <laughs> Dobra, no to wracamy na spawning. Spawn. Ehm, podchodzimy. I końcowy moment. I robimy końcowy moment. Ehm, jak widać, nie wiem, czy się wam on podoba wyrzucanie miecza. Tu nie zobaczę, czy to się jest z przodu. Bo na innych serwerach jestem... A, o kurde. Na innych serwerach jestem adminem, więc mi nie szkoda. Na tym serwerze mi bardzo szkoda, więc muszę się upewnić, że nikogo nie ma. Oto... O fuck. Dobra. Um, ostatni moment. Um, ostatni moment to wyrzucanie miecza. Nie łapać. Dobra. Um, no to żegnajcie. Zapraszam was do tego serwera. Bardzo mi się podoba. Jest to trzeci z tych serwerów. Subskrybujcie, komentujcie, miłe są um, ocenianie, ko komentowanie i subskrypcje. Jak, wam, jak ci się podobało, nie zapomnij dać do ulubionych. O to żegnaj. Nie.